Cześć, z tej strony Amnimardon i witajcie w ciekawostkach z The Forest. Dzisiaj zaczniemy od wraku samolotu, którego byliśmy w stanie znaleźć we wczesnej wersji gry. Mogliśmy wtedy zobaczyć jego cień oraz skoczyć na niego. Jednak sam samolot był niewidoczny. W plikach gry mogliśmy zobaczyć, jak on wyglądał. W jednym z kontenerów możemy zobaczyć czaszkę nosorożca, mimo tego, że zwierzę nie zostało jeszcze wprowadzone do gry. Na samym początku gry, gdy udamy się na łódź, zobaczymy tam człowieka lub zjawę, która znika, gdy się przybliżamy. Biegnąc na ukos, poruszamy się szybciej niż podczas normalnego biegu. W opuszczonych obozach możemy znaleźć kamery i scenariusz do filmu, który miał prawdopodobnie powstać na wyspie. Istnieje teoria, że ekipa filmowa przybyła tutaj samolotem z pierwszej ciekawostki. A to było na tyle, dzięki, że oglądaliście, siema.